Pamiętaj, że Wychód jesteś sam teraz.
Wiem.
Dobra.
Dobra.
To jest Bantai.
Hookers.
Bo mi popsuł combat log. Tfu, omen.
Zła.
Zła, zła, zła. I smoczki.
Zła uciekać.
Znaczy no, przy ścianie.
Jest Shadron, nie? Także wybijać tutaj te addy.
Heal me, heal.
Heal rush, heal rush.
Tak
Shadow Fisher tu macie, także tam uważać.
No, super.
Oj, Marta.
Nie ma addów już.
Heal na Rusha, no nie.
Szkielety znikły. Boże, ile my tutaj stoimy, że szkielety znikły?
Zła.
A nie mogę się ruszyć.
Aaaa! Kurwa. Zostałem ze ściany, niedobrze.
Ładnie. Leczyć, leczyć, leczyć.
Bo to tutaj on padał.
Rasza, rasza, rasza.
Nie bije.
Dobra ściana. Fisher.
No i wychodziłem i pierdolnąłem, no.
Spam kill na kogoś? Jak to było?
Spam heal na Rusha i na Junaka.
Leczyć.
I on, Rusha,
Ja, ja się zajmę Rushem. Stabi na Rusha.
Dobra.
Dobra.
Ja nie mam żadnego cooldowna, więc...
Rzućcie tam leja Rushowi. Tremuś.
Rzuciłem
Dla pewności. Dobra, ładnie.
Znaczy, to dużo wcześniej.
A, cooldown, dobra.
Za dziewiętnaście godzin.
Dwie minuty temu. Czy...
Daj ktoś innera.
Leczyć, leczyć, leczyć!
Leczy, rasza, leczy, rasza.
Powolutku, powolutku, spokojnie.
Dobra ściana.
Ściana, Dobra.
Dobra ściana.
leży.
Zabrać blazy, bo zaraz się zbufują.
Junaka, Junaka, Rasza.
Ja już zużyłem. Dobra, dobra, uspokój się teraz.
Super.
Combat Resa, to Banksa proszę.
Wyleczyć wszystkich, wybić wszystko, co się dzieje i leczyć mnie.
Kogo resać? Tanterdę może.
Resa Moka.
Hejka.
I dajcie innera na Ongara.
Zła, Zła ściana.
Komu resa?
Już.
No, łapać go.
Jasna dupa, ludzie, reszcie przecież go.
Junak.
Co jest za cholera jasna?
Kurwa, padłem. Rasz umarł? W ogóle?
A umarłem, resać mnie. Czekaj, czekaj, bo Flame Breath. O kurwa. Dobra, teraz resać.
Jak jest res na decybela.
Wow!
Mhm.
Zbieram cię
Może ty go weź. No kurwa.
Bić, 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 bić.
Dawaj go z rajdu.
Ściana zła.
Dobra.
Wszystkich ci w rajdzie.
Dobra, trzymałem po drugiej stronie.
no. Czemu nie robię te ściany?
Michał, zbieram ci go. Już uciekać ode mnie.
Jesteście kurwa blisko, nie poddawać się.
Ady.
Jak ktoś ma combat resa, to na Antera może rzucić.
No, Junaka i
Dobra,
Dobra
Dobra ściana.
Innera na Krokersa.
Heal, heal.
My L D P S patrzeć się na ścianę.
Kloka.
Albo ci, którzy nie żyją.
Rzućcie mi boka i staminę.
Dzięki.
Boka i staminę.
Raszowi boka i staminę.
Jest shout.
Staminie nie, nie da rady, bo nikt nie żyje z, z questów chyba.
Mogę ze scrolla rzucić, ale nam się zdubluje, więc niestety.
Dobra ściana.
Dobra.
No dobra.
Bazyi. Dobra.
Nie ma nikt combat resa? Rzuciłbym stamę.
No i tak dostałeś.
Ma sobie ady, sorry.
Dobra, dobra, bić. No okej.
Ma ktoś innera, to na bambusa. Bym prosił.
Ma ktoś combat resa?
Nie ma.
Nie, dziękuję.
Ja idę bez many teraz.
Dobra.
Pale, spamujcie tam na rasza. Ja potrzebuję trzydzieści sekund jeszcze.
No tak ładnie szło.
No spokojnie, jest dobrze, tylko...
Dawaj,
Za dziesięć sekund sobie walnę innera, lecz rasza jeszcze.
E,
Nie odpychać mi tego gówna.
Nie słyszałem.
Zła, zła, zła.
Zła, zła.
Zła,
Rzuciłem ci Soulstone'a. Jakby co.
Okej.
Sartorian się rusza.
Stabi wraca do gry.
Jak komuś się odnowi cooldown na combat resie, to wiecie co robić.
No, resać mi.
Trzymać go na raszu.
Halo.
Master Loot jest?
Dobra.
Jest Master Loot.
Za minutę inner będzie gotowy.
Mana Tide już siedzi. Zszedł mi cooldown.
Mów tam procent, kiedy jest Enrage?
Za dziesięć procent.
Oczywiście. Już mi się odnowiły. Last and Shield Wall, wszystkie
Dobra.
Dobra.
Luz. Krzyknij mi, dobra?
Spam.
Napierdalać.
Dawać.
Niech Herba rzuci Fira może, co?
Zabić sukę.
Idzie armia.
I D C kurwa.
To się kameruje.
Barbarski.
Jest,
Graty.
Jest! Kurwa.
Graty, graty.
Na legalu.
Hej, nie miałeś już iść?
No.
A już miałem iść potem zabić.
Znowu nam się tak z dupy kurwa udało. Każdy już ma to gdzieś, każdy już chce spać, a tu nie w kill wpada.
Tym bo spiny nie ma wreszcie, wiesz?
No, chyba tak. Tak, tak, no też godzina.
Zauważcie, że Wszystkie wiry stoją.
Mogę przekląć?
No tym razem Było. <laughs> Możesz.
Ale mnie łapak na kurwie.
Resać,
Może resać.
D P S-y, co tam macie,
Resać, resać.
Pięknie. Pokażcie D P S.
I kurwa nie spamuje teraz na mordzie.
Wiecie jaki jest D P S? Tanki dwa są pierwsze, nie?
No,
No, takie życie.
Ja umarłem, spadłem strasznie, kurwa, ale z
Ja nie żyłem.
Ej, ja szukam heala.
Elvelonem walkę to
Może byście resali.
Było mało heala po prostu.
Res, szybko.
Kto ma Master Loota, to znowu te spodnie.
Znowu spodnie.
Kurwa, no proszę cię, po prostu.
Jaki trinket? A jego nie chcę, on jest chujowy dla mnie. E, no, no, no.
Ej, resajcie, czy jest kombat... Nie, musicie z buta iść w takim razie, o.
Co to jest? To jest sto sześćdziesiąt, dwieście
No to już lecę.
Szybko, buta.
czterdzieści atak power? To proszę cię, to mi mirror, mi Mirror of Truth pracuje co chwila i mam tysiąc atak powera, nie?
To poczekajcie z lutem.
To,
Pisz na Wordzie.
Nie, pisz,
Pisz na Wordzie.
Nikt nie spamuje.